Przy rogu ulic Grobelnej i Grabowieckiej na terenie Auschwitz trzy Monowitz stoi sobie jeden schron przeciwlotniczy. Schron się nazywa Salzgitter Bunker, który nigdy nie został wykończony, ponieważ jest najmłodszym tego typu schronem.
Pierwszą rzeczą, która się rzuca w oczy, jest żelbetowy strop. Pierwszą rzeczą, która się rzuca w oczy, są wywietrzniki wentylacyjne w tym miejscu. Oczywiście z tego, co już zdążyłam zaobserwować, one są umiejscowione w takiej samej odległości. O, tutaj bardzo dobrze to widać. Żeby równomiernie doprowadzać powietrze. No, a tutaj już jest... No, to nie jest strop podtrzymujący, bo to jest wszystko z cegły zrobione. Mamy komorę. Czego ta komora mogła służyć? No, mi się przynajmniej wydaje, że tutaj, tutaj mogli trzymać jakiś sprzęt typu maski przeciwgazowe oraz jakiś prowiant. Oczywiście ta konstrukcja tutaj jest zrobiona z drewna, ale pod spodem jest warstwa izolująca, żeby wyrównać temperaturę. No właśnie, się, no właśnie ja się też tak zastanawiam, czy to czasami nie jest ta ubikacja. Coś tutaj musiało być, na pewno. Co miałam dokończyć właśnie o tym stropie, że pod spodem jest warstwa izolacyjna do wyrównania temperatury. Natomiast y, z zewnątrz jest konstrukcja żelbetowa. Tutaj są kolejne zębatki na drzwi pancerne. Taki typowy schron wolno stojący. Nie jest wkopany w ziemię. Zobaczymy, jak tutaj z zewnątrz to wygląda. Oczywiście w tym miejscu naziści postawili więcej takich schronów. Dookoła są także bunkry, ale typowo obserwacyjne, do których sobie oczywiście też podejdziemy. O, komar. Nie jest to duże.
Ale taki schron mógł spokojnie pomieścić kilkadziesiąt osób nawet. Jeżeli oczywiście była taka potrzeba. Oczywiście ten schron nie jest objęty żadną ochroną konserwatora zabytków, co tutaj widać, rozglądając się wokoło, że akty wandalizmu są. Piękna pogoda.
Pomachaj! No i teraz widzimy, dla porównania, Marzenka stoi. Jaki duży jest ten schron. A tutaj takie maleństwo obserwacyjne. Tutaj sobie Niemiec był w środku, wystawała jego głowa.
Oczywiście pogoda się polepszyła. Byliśmy, jesteśmy tutaj drugi raz tak ogólnie w tym miejscu, ponieważ tamtym razem nam pogoda kompletnie nie dopisała, musieliśmy się szybko stąd zwijać. Ulewa niesamowita. Tutaj są takie te malutkie budki suflera. Ja to tak nazwałam, to są schrony obserwacyjne. I kompletnie nie wiem, czy tam żołnierz należąco <laughs> patrolował okolice, czy po prostu to jest e, wkopane w ziemię, zasypane. Co jest ciekawe, tego prawdopodobnie nie widać, ale tutaj e, jest taki luft obserwacyjny.
Jakieś czterysta metrów od Salzgitter Bunker stoją sobie schrony Eichmann Bunker. Są to schrony obserwacyjne i one są dosyć blisko siebie.
Blisko siebie.
Tutaj ten, ten mocno już jest rozwalony, wkopany w ziemię, ale to tak wygląda, jakby ktoś go próbował przestawiać, bo jest cała konstrukcja naruszona.
Wkopany w ziemię. Bo one są bardzo wysokie.
I oczywiście to jest schron obserwacyjny. Tutaj nie było szans, żeby żołnierz był z karabinem w tym miejscu. Za małe to jest.
Malutkie.
Troszeczkę głębszy, ale one są wszystkie pozakopywane. Wejście małe. Tutaj co nam się rzuca w oczy? Wzmocnienia. Czy to nie są, to nie są wzmocnienia elementów, ale to są takie spinacze, właśnie spinały konstrukcję żelbetową. A ten uchwyt to po cholerę tutaj, to nie wiem, na górze.
Montowali go w ten sposób.
Tak, on był złożony z gotowych elementów, które ze sobą łączyli tymi śrubami. Oczywiście w okolicy tego Salzgittera może być jeszcze więcej. Możliwe, że nawet tam dalej, po drugiej stronie tego pola. Tam też, też coś wyczaiłyśmy, ale nie ma tego w ogóle na mapie.
Tego nie ma na mapie.
No tych dwóch tutaj, nie? Bliźniąt. Można powiedzieć, że to są bliźnięta.
Bliska odległość, nie?
Także jeden żołnierz z drugim żołnierzem mogli sobie w trakcie warty chodzić na plotki. <laughs> Tak to przynajmniej wygląda. Chociaż wątpię, że pozwolono im w ogóle z tego wychodzić.
Zrobię to zdjęcie.
Te dwa schrony są całkiem przypadkiem odkryte. Znaleźliśmy bardzo ciekawy obiekt. A tak ogólnie jesteśmy na terenie Auschwitz trzy Monowitz. To jest trzeci obóz koncentracyjny, o którym się bardzo mało mówi.
To jest jeden, jedyny zachowany barak z tego obozu. Inne zostały wyburzone. One też nie są objęte żadną ochroną konserwatora zabytków. Stoi sobie i niszczeje.
Deptamy chodzą tutaj.
Myślisz, że chodzą?
Mhm. Deptamy.
Zobaczymy, jak wnętrze wyglądało. Oczywiście z tego, co ja widzę, to było zaadaptowane po wojnie. Na jakiś, nie wiem, budynek mieszkalny.
Tapety na ścianach.
Tak. Ale z drugiej strony ja się nie dziwię, że to stoi puste. Kto by chciał mieszkać w takim miejscu? Tutaj oczywiście pozostawiane wszystkie brudy, wykładzina, cała zgnita. Zobaczymy, czy da się wejść do tego miejsca. Mi się wydaje, że to miejsce też powinno być objęte jakąkolwiek ochroną, bo jest to praktycznie jedyny zachowany barak. Zobaczymy, czy jest otwarte.
Do góry kamera może.
Tak to wygląda. Wszystko się wali.
Może się da wejść. Zobacz. Da się wejść.
Oczywiście.
Chodzimy.
Oczywiście bardzo uważamy, bo to w ogóle nie było remontowane. Oczywiście na terenie Auschwitz trzy było więcej takich baraków. Też były namioty polowe, w których niestety więźniowie mieszkali, nie zważywszy na pogodę. Ale do Auschwitz trzy Monowitz generalnie brano więźniów w lepszym stanie fizycznym, ponieważ pracowali dla koncernu I G Farben, głównie w fabrykach Buna-Werke. W fatalnym to jest stanie.
No tutaj to już konkretnie jest wszystko zawalone. Ta część. Także od ponad siedemdziesięciu lat stoi to sobie w takim stanie. Idziemy?
Wiem.
Ryzykujemy?
Nie jest tak źle.
Myślisz?
No, no. Popatrz pod nogi.
Oczywiście, oczywiście trzeba będzie z tego miejsca szybko wyjść, ponieważ to jest w tej chwili na terenie prywatnym. Jesteśmy na czyjejś posesji. Ktoś sobie tutaj ma pole, nie wiem, czy to jest także jego.
Nie.
Jest to pomieszczenie.
Wszystko zniszczone.
E, nie wchodzimy.
Nie.
Marzenka, nie wchodzimy, bo tu się cała po- podłoga kiwa, ona nas po prostu ostrzega przed zawaleniem. Także absolutnie.
No dobra.
Tam dalej też nie wchodzimy. Nie wiem kompletnie, co jest pod spodem. To jest właśnie najlepszy przykład, że Auschwitz jeden i Auschwitz dwa Birkenau jest tylko i, wy- i wyłącznie pod ochroną. O Auschwitz trzy Monowitz bardzo mało wiadomo.
Chodź jeszcze tutaj zobaczymy.
Ja informacji o trzecim obozie oczywiście szukałam na stronach niemieckich i angielskich, bo na polskich, schron, polskich stronach jak na lekarstwo tego wszystkiego było.
Ciekawe, co tu było. Jakaś izolatka.
Nie mam pojęcia, ale czekaj.
Tak to wygląda.
Tam są kraty w oknach. Możliwe.
Karcer?
Ale w baraku? Nie, nie, nie mam pojęcia.
Mhm.
Wyjdziemy sobie na zewnątrz. Zobaczymy, jak on z zewnątrz wygląda. Szybkie takie przejście. W strasznym jest to stanie. Za niedługo z tego obiektu nic nie zostanie.
Tam jeszcze po drugiej stronie przyjechaliśmy samochodem. Jest takie jakieś dziwne miejsce. Też tam podejdziemy, zobaczymy, co tam jest. Dosłownie w bardzo bliskiej odległości od ostatniego zachowanego baraku mamy taką dziwną budowlę wkopaną w ziemię. Trochę wygląda jak schron obserwacyjny, ale to nie jest konstrukcja żelbetowa z tamtych czasów. To jest po prostu z cegły zrobione. Był to jakiś korytarz, pod spodem korytarz wentylacyjny. Coś, co może do tunelów doprowadzało powietrze. To jest ciekawe, bo tam w środku, może tego tak nie widać, ja sobie pozwolę wziąć latarkę.
Mhm.
Tam w środku jest jakaś komora.
Poświecę ci.
Pusta przestrzeń. To raczej na studzienkę kanalizacyjną nie wygląda. Absolutnie.
Nie ładuję się.
Podejrzewam, że pod spodem jest tunel albo sieć tuneli. Oczywiście tuneli dla esesmanów. Tutaj wszędzie były właśnie tereny I G Farben. I naziści, bojąc się alianckich nalotów, oczywiście oni się przygotowali na wszystko, bojąc się tych nalotów, pobudowali także podziemne sieci tuneli. Tutaj sieć tuneli jest na sto procent, ale my nie wiemy, w których miejscach. To by trzeba było jakimś georadarem szukać. Nie mamy dostępu do takiego sprzętu. Trzeba będzie kupić. Wiesz, ile to ko-, wiesz, ile to ko-, kosztuje, kochanie?
Mhm.
Teraz to jest pole uprawne.
Tam po drugiej stronie ulicy jest strefa przemysłowa i tam właśnie w tym miejscu stały fabryki koncernu I G Farben. Tam się zaczyna właściwy obóz Auschwitz trzy Monowitz.